Witam serdecznie. Jak co niedzielę ostatnio staram się dodawać odcinki. Dzisiaj będę chciał pokazać może nie, nie za dużą ilość królików, bardziej będę chciał przejść tam na te pomieszczenie moje rozpłodowe, pokazać trochę obsługi przy maluchach, jak to wygląda z mojej strony, z mojego doświadczenia, co i jak przy nich robię. <clears throat> Ale to może tam za chwilkę. Na wstępie będę chciał pokazać, nie wiem, może dwa samczyki, trzy, zobaczymy, jak, jak, jaką będę miał wenę. Na pierwszy rzut idzie samiec urodzony ósmego marca, ojciec Junior King, matka mojej hodowli, córka czempiona od pana Malinowskiego. Był to bardzo liczny miot. Z tego miotu wychowało się jedenaście sztuk. Ja sobie zostawiłem tylko tego samczyka. Miał on dużo sióstr, porozchodziły się w różne strony. I do Mateusza Markowskiego pojechała, i u Piotrka Chmiela jest, i u pana Jarka, u pana Romka, i u pana Adamczyka, u Marcina Prasuły. Także porozchodziły się w całą okolicę e, dziewczyny. A ja sobie zostawiłem takiego jegomościa, <clears throat> gdyż nie ukrywam, u mnie co roku samic jest bardzo dużo, mniej jest samców, więc samicami tam się mogę dzielić, aczkolwiek samczyków e, wolę sobie zostawiać. No chyba że naprawdę rzadko się mi trafia taki miot, żeby były same chłopaki. Zazwyczaj e, rodzynkami są samce w miotach. No więc ten samczyk jest marcowy. Bardzo mi się podoba, bo tutaj idzie łeb w stronę ojca. Jest to bardzo długi samiec, na pięknym, szerokim uchu, długa budowa. Bardzo dobrze kryje, już są po nim maluszki. No i cóż tu więcej można nie powiedzieć. No trochę mu tu oczko to jedno, jak widać, łzawi, ale ja tak naprawdę nigdy nie wnikałem w temat oczu, nigdy się tym nie przejmowałem, jak się coś działo, bo to ja już troszeczkę tutaj przeglądałem, że to jest głównie zależne od warunków. Obecnie z racji, że znowu przyszły mrozy, to tutaj szczelnie pomieszczenie zamknąłem, okienka są pozamykane, drzwi pozamykane, także dostępu świeżego powietrza jest bardzo mało, w związku z tym jest trochę więcej tutaj stężenia <clears throat> amoniaku. No to się odbija, że to oczy łzawią, ale przyjdzie trochę dni ciepłych, otwieram i zaraz ten problem ustępuje. Ale oto taki samczyk. Może jeszcze z jednego pokażę z majowych i pójdę tam na, na boksy rozrodcze. A nie, jeszcze może pokażę, bo nie pokazałem nigdy samca od pana Marko. No więc pewnie będzie samiec od Marko, jeszcze jeden majowy i pójdziemy tam. Tak więc samiec od Józefa Marko. Samiec marcowy, przywieziony z wystawy z Boguchwały. Tam oceniony na dziewięćdziesiąt sześć i pół punktu. Więc on razem konkurował z moim wiceczempionem tam. Potem Jano na pewno stali razem na stoliku. Jest to inny typ królików zupełnie. Ten konkretny samiec niż to, co ja mam u siebie. Nie jest to wielki samiec.
Ale jest on równej budowy, to co widać. To, co bardzo ładnie stoi, to co czasem można zobaczyć, nie, niechętnie potrafi tak w miejscu ustać, bo też lubi się bardzo kręcić, ale jak już ustanie, to widać, że tak ładnie na samych czubkach. To, co mnie w nim zadziwia, można to tak powiedzieć, to kształt i wielkość jego ucha. No, jest to taki naprawdę typ ucha niespotykany. Nieczęsto się spotyka, może tak bardzo szerokie te ucho jest, to jest dwadzieścia trzy centymetry, ale to jest ta tak zwana łopata. Mogę wyjść na hipokrytę, bo tak jak wcześniej wspominałem, nie bardzo tam zawsze wnikałem w to ucho, aczkolwiek są czasem króliki, które tym uchem naprawdę mnie przyciągną, więc mówię, a nuż, jak była możliwość e, go sprowadzić, wziąłem. Tak naprawdę e, nie wiążę z nim jakichś ogromnych tutaj nadziei, ale to tak wziąłem jako, nazwijmy to ciekawostkę. Będzie tam do tych samic, co, co, które mają trochę słabszy kształt ucha, to poprawimy tym samcem. No więc to taki marcowy samiec, on nie pokazywany był. Raz go chyba dodawałem na Facebooka, natomiast tutaj na YouTubie jeszcze go nigdy, nigdy nie wyjmowałem. No i mój samiec z końca maja, dwudziesty ósmy maj urodzony. Po mojej samicy i po samcu od pana Jarka Nygi. Ten samiec, ojciec jego miał numer trzy zero osiemdziesiąt pięć i był to syn, był, bo już, już niestety go nie ma, syn czempiona z Wielunia od pana Nygi. Także właśnie linia tamtych, tamtego samca. No taki, powiem szczerze, ciekawy samiec. Nie jest też jakiś na razie ogromnych rozmiarów, ale jest to równa budowa. Ładna, gruba łapa, ładny kształt głowy, fajny włos. Także też całkiem ciekawy samiec. Z racji wieku, no to jest siedem miesięcy, dobrze liczę? osiem będzie miał na koniec stycznia. To jeszcze czas ma na te rozrośnięcie się. Trochę tam myślę, że jeszcze z kilogram może więcej dorzuci, aczkolwiek te główne jego cechy, no widać, że, że nie powinno być się do czego tu przyczepić. O, to takowy samiec. I idę już na, na te boksy. Będziemy kontynuować mój dalszy wywód. Może opowieść na tej stronie zacznę od pokazania kotników, gdyż mnie kilka osób już o to pytało. Więc mam dwa rodzaje kotników. Te ostatnio dorabiane wyglądają tak. Są to o wielkości, tak jak tu widać, to jest sześćdziesiąt centymetrów, tak jest czterdzieści i tak, czyli głębokość pięćdziesiąt. Otwierane od góry.
Całkiem luźne, największe samice spokojnie dziesięć jedenaście kilo wchodzą, mieszczą się, spokojne wykoty mają, nie ma problemów. Natomiast drugi rodzaj kotników to są te, które robiłem wcześniej, czyli te starsze, jako moje pierwsze kotniki były robione. Te są natomiast o wymiarach pięćdziesiąt szerokości, trzydzieści pięć wysokości, czterdzieści głębokości. I te kotniki jeszcze są przeze mnie użytkowane. W takich kotnikach spokojnie mieści się samica. No, często używam dla pierwiastek, które są wcześniej puszczane o mniejszej wielkości. Czyli dla takich samic osiem, osiem i pół kilo jest to spokojnie wystarczający kotnik, gdzie może zrobić ładnie gniazdo, obrócić się, żadnego problemu nie ma. Natomiast dla samic już o większych rozmiarach używam tych kotników. Eee, stawiam je tak w osiemnastym, dziewiętnastym dniu ciąży. dwudziesty to już jest maksymalnie. Im później, jak się później wstawi, to już najczęściej samica w ogóle się tym nie zainteresuje, bo ma inne plany, gdzie ma zrobić gniazdo, więc ten kotnik będzie tak stał, bo stał. O. I, malu-, i trzymam je do, do okresu, gdy maluchy mają cztery pięć tygodni, wtedy wyjmuję i maluchy zostają na klatkach. No i tak jak wspominałem, jestem teraz na, na stronie rozpłodowej, czyli u maluchów. Zaprezentować, jak wygląda klatka, gdyż jest to e, nieczyszczone od momentu wykotu, od urodzenia ich. Ona miała cztery sztuki, niestety tam dwa w międzyczasie zdechły. Te maluchy mają dwa miesiące. I tak jak widać, to jeszcze siedzą z matką, aczkolwiek widzę, że też będzie już niedługo trzeba je rozdzielić, bo tu matka już coraz bardziej się nimi interesuje, ale nie w ten sposób, co powinna. Natomiast w tym roku wychodzę z założenia, że ile czasu się toleruje samica z małymi, tyle czasu ona sobie z nimi siedzi. Czyli nawet dziesięć tygodni, jedenaście, dwanaście, e, jak dają radę się dogadywać, no jak najbardziej. No chyba że jest więcej sztuk, to wtedy już w tej klatce może się zrobić naprawdę za ciasno. Natomiast to, co z własnej obserwacji mogę powiedzieć, e, samica, dobra samica, bo są różnie to bywa, raz samicy idzie lepiej, raz samicy idzie gorzej, to dobra samica e, potrafi dawać mleko, no już nie w takiej dużej ilości, ale wielokrotnie widziałem, jak maluchy kładły się, ssały ją e, prawie trzy miesięczne. Kiedyś tak została mi jedna samica z małymi, prawie trzy miesiące mieli, miały i jeszcze patrzę, tam one pod matką siedziały, cały czas ją e, próbowały doić, aczkolwiek praktycznie normą jest, jak odsadzam samicę od takich dziesięciotygodniowych młodych, dotykam ją tam od dołu i czuć, że, że w tych sutkach mleka jest, jest jeszcze nabrane, także profilaktycznie zawsze daję tetradur, żeby tam jakieś zapalenie się nie zadziało, no bo tak nagle odsadzenie, ona tam jeszcze jest w fazie tej laktacji, żeby sobie problemu dodatkowego nie przysporzyć. <clears throat> Natomiast y, Bywają czasem samice, która szybciej straci ten pokarm. sześć tygodni maluchy już są zdane same na siebie, bo matka już nie produkuje mleka, a to coś się jej tam zadzieje, albo po prostu jest genetycznie słaba. Aczkolwiek ja nie ukrywam, że w swojej hodowli teraz taką mam oparte dwie linie główne matek, to są wychowane z moich samic, co tam już jest piąte czy czwarte pokolenie moich samic, które znam, znam je bardzo dobrze, jak one się zachowują i to są bardzo dobre matki pod względem opiekuńczym. No genetycznym też tam nie ma co się przyczepić. Eee, I te samice to tak naprawdę są bezproblematyczne. No nie ukrywam, że nie jest to tylko główna, główne dwie linie, na których się opieram, bo co roku tam jakiś obcy królik do tego przyjdzie, czy od Pawła Krawczyka, czy od pana Jarka jakaś samica dołączy, czy jak, jak, jakiegoś obcego samca zadobędę, coś wymieszam, coś przemieszam, ale to na tym bazuję, na tych dwóch liniach. I no bardzo dobrze jestem z tego zadowolony, bardzo dobrze mi to wychodzi, no bo sprawdzają się jako matki. Kolejna sprawa to to, co można usłyszeć w tle. Co przychodzę zawsze do nich, co, co tutaj oporządzam, czy cokolwiek innego robię. Zawsze włączam radio. I to włączam radio bardzo głośno. Teraz jest przyciszone, z tego względu, że zagłuszałoby to, co mówię. I te radio włączam w tym celu, że zauważyłem naprawdę, one są wtedy przyzwyczajone do odgłosów, do otoczenia, jak ktoś przychodzi do mnie, czy przyjeżdża, jak ja gdzieś potem większe króliki wiozę, czy do kogoś sprzedać, czy na wystawę, to jednak inaczej ten stres one przechodzą. Nie wariują, nie są dzikie, gdyż znają odgłosy otoczenia. Kolejna kwestia, to co widać mamki, termontki. Na ten moment chyba wszystkich mamek mam z dziesięć, aczkolwiek ponad połowa jest na bezrobociu, brzydko mówiąc. Eee, do roboty zagonione są chyba trzy czy cztery termontki, ale to nie tylko z tego względu, że <clears throat> samica tam się wysypała, tylko głównie, głównie w tym roku to są pomocą dla zbyt licznych miotów, czyli samica ma za dużo małych, nie daje rady sobie sama odchować ich, albo nie dałaby rady, bo jest zbyt liczna gromadka.
Profilaktycznie sulfatywu ani bajkoksu. Używam tylko, tam daję od czasu do czasu Entex Biliquid i Coccidin. Odrobaczam w momencie tatuowania. W tym roku tatuowanie mam później niż w zeszłym. Tatuuję króliki praktycznie trzymiesięczne albo prawie trzymiesięczne. Z tego względu, że kupiłem sobie nową tatuownicę tam z polecenia Wojtka Zagaty. Jest to tatuownica o wielkości cyfr dziesięć milimetrów z dociskiem sama, także przy mniejszym króliku by rozerwała uszy, bo to jest tatuownica, tatuownica dedykowana dla bydła. Z tego względu, no, muszą to być większe króliki, żeby im więcej krzywdy nie zrobić, aczkolwiek wychodzą wtedy piękne, piękne tatuaże. Nie mam, kurczę, tutaj gdzie pokazać, bo tutaj są same młodsze. No to może w następnym odcinku pokażę, jak wyglądają te tatuaże. No ale są to bardzo czytelne cyfry, także bardzo jestem zadowolony. Fajna rzecz. No ale w związku z tym y, maluchy są później odrobaczane, bo już za jednym wyjęciem wszystko robi. No, także na dzisiaj to by było tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.